Yeah, it's um, it was a, a tough situation, tough game for us. Uh, we played three times Poland this year, and we lost all three games. We are going through a change. We uh, have a lot of new young players, eight players between twenty and twenty-four years old. Uh, we, we choose a new um, way to go, to take young players in the team, less double passports, give them the chance to grow. And uh, tonight here, um, opening game against Poland, I'm really proud about my team, the way they played. Obviously, especially second period, um, when we short, when we scored the short-hander, uh, we didn't play a good second period. We got too many penalty minutes, and uh, we uh, made bad decisions with the puck. Uh, but this is a young team; they have to grow. And uh, but I think the way we played the first and the third period, we deserve to win this game. And uh, but it's not over yet. Tomorrow is the next tough game, and it's a very, very tight and equal tournament.
Transla- Translation for Poland, uh, for Polish journalists. No, oczywiście spotkanie rozpoczynające ten turniej dla reprezentacji Włoch było trudne, ale po ostatnich spotkaniach, w których ponieśli kilka porażek, trener podjął decyzję, by wprowadzić nowych, młodych zawodników. Skorzystał z nich tutaj podczas tego turnieju. Mecz otwierający pokazał, że no, to była dobra decyzja. Ci zawodnicy dzisiaj wykorzystali swoją szansę, aczkolwiek, tak jak podkreślam, mecz był bardzo ciężki. Druga tercja to nie było najlepsze, naj-, najlepszy moment, jeśli chodzi o reprezentację Włoch. Tutaj to spotkanie, ten, ten moment gry, tam za dużo było kar przede wszystkim ze strony Włochów. Nie był zadowolony z tego okresu, natomiast pierwsza i trzecia przede wszystkim tercja to były momenty, które w opinii trenera pokazały, że zasłużyli na to zwycięstwo dzisiaj w meczu otwierającym z Polską. No ale to jest oczywiście początek całego turnieju. Reprezentacja Włoch przyjechała tutaj z oczekiwaniami, by powrócić do elity, zatem no, będzie się jeszcze tutaj wiele działo, jeśli chodzi o reprezentację Włoch. To jest dopiero początek.
Gratulacje dla Stefana i jego drużyny. Ja myślę, że w pierwszej tercji nie był to nasz mecz. Chcieliśmy, chcieliśmy, można powiedzieć, za dużo, za bardzo. Chcieliśmy ukraść krążki. To jest dobra drużyna, która, która y, gra naprawdę dobry hokej. Pierwsza tercja, może powiedzieć, nie była nasza. W drugiej zaczęliśmy grać trochę lepiej. <clears throat> Doszliśmy na jeden jeden i niepotrzebny indywidualny błąd, znaczy niepotrzebny, no indywidualny błąd, który, który strata krążka na niebieskiej linii i kontra dwa jeden. Potem ciężko, ciężko było nam odrobić. Mieliśmy dużo szans, ale ogólnie mamy za mało strzałów w naszej grze, za mało agresywnie atakujemy bramkę. Mieliśmy tylko osiemnaście strzałów.
Więc było to trochę za mało. No, potem pod, pod względem waleczności i zaangażowania nie ma absolutnie problemu dla, z, z tym, jak chłopcy grali, ale musimy zagrać trochę mądrzej, bo za dużo traciliśmy sił. Wiadomo, ta kara w trzeciej tercji też nam nie pomogła do tego, żebyśmy mogli ten mecz odrobić. Graliśmy za dużo, za dużo w trzeciej tercji w osłabieniu. Ale tak jak powiedziałem, no dzisiaj, dzisiejszy mecz musimy, musimy się pozbierać, musimy się zregenerować, bo jutro mamy następny dzień i następny mecz.